The Champions! Du, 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 du. Dzień dobry serdecznie, moi drodzy, my mieli na kolejnym odcinku z kariery FC Barcelona. Moi drodzy, The Champions! Czas na rewanż w dzisiejszym odcinku z londyńską Chelsea. To nas dzisiaj czeka, bo to będzie w sumie najważniejszy mecz z tych wszystkich, który tutaj mamy. No proszę Państwa, no Chelsea, no będziemy musieli... <coughs> O, przepraszam bardzo. Będziemy musieli wygrać z londyńską Chelsea albo nawet zremisować. Możemy tylko przegrać 1-0. Przewaga 2-0 z pierwszego meczu na Stamford Bridge jest, uważam, bardzo dobra i myślenie nad zajściem do ćwierćfinału jest bardzo fajną kwestią. W ogóle dostanie się do ćwierćfinału będzie, uważam, bardzo dobrym wynikiem dla Barcelony, jeśli po sezonie wcześniejszym, gdzie Barcelona walczyła wtedy w tym okresie w Lidze Europy i odpadła z Eintrachtem Frankfurt, więc warto będzie powalczyć, w sumie dokończyć dzieła walki z londyńską Chelsea. Później będzie warto powalczyć dalej w Lidze Mistrzów, bo kolejne ciekawe mecze nas pewnie czekają. Przepraszam, nie mogę się dzisiaj wysłowić. Czekają nas w tej Lidze Mistrzów, więc warto oczywiście subskrybować kanał, żeby was żaden odcinek nie ominął. Zrobiłem również ankietę, na której możecie sobie głosować. Karierę do FM 24. Tak, czyli karierę do FM 24, dokładnie tak. I ten. No i wyniki są takie, że już wam mówię, jakie są wyniki na razie na dzień 21 sierpnia 2023 roku na godzinę 18:55. Jest remis pomiędzy Rakowem i Southampton, doszedł też Lens jako ten głos piąty. Nikt nie zagłosował na Juve i jest 14% na Totti. I moją opinią taką, uważam, że jeśli mamy dwie drużyny z tych obu, jeśli mamy dwie drużyny z obu, jeśli mamy drużynę Rakowa i Southampton, jeśli będzie remis, to po prostu wylosujemy sobie którąś drużynę albo zrobimy po prostu dogryweczkę. I po prostu macie czas, pewnie dam wam czas po prostu do końca sierpnia na to, żebyście zagłosowali, zagłosujecie. Które wy macie jeszcze sierpień, macie jeszcze sierpień. Zagłosujecie. Zagłosujecie w tej dodatkowej ankiecie, jeśli będzie nadal ten remis między Rakowem a Southampton, to zrobię tę dodatkową ankietę pomiędzy Rakowem a Southampton. Zobaczymy, kto wygra.
Ja osobiście nie powiem wam sobie, którą chcę drużynę poprowadzić, bo wybierzecie wtedy tą drugą, więc na pewno wam nie powiem, którą drużynę chcę poprowadzić, ale na jedną na oko z tych dwóch bardzo mam, no obie by były, mi się wydaje, że są fajne. Totki to na pewno jest, kurwa, Southampton to jest na pewno takie wyzwanko, bo wiadomo, trzeba wrócić do Premier League. No i to jest takie mini, mini wyzwanko. Tak samo jak Raków. Trzeba, no Raków, mamy europejski puchar. Po pierwsze, będzie trzeba się utrzymać na szczycie Ekstraklasy, co nie jest łatwe, gdy masz, tutaj grasz i tutaj grasz i będzie trzeba wejść jeszcze do europejskich pucharów. Więc naprawdę ogromne wyzwania. Czas na Rayo Vallecano w lidze. My mamy piąte miejsce nadal. Strata do Sewilli 3 punkty. No to nie jest na razie dobry wynik naszej drużyny. Ta strata nie jest, to nie jest zadowolenie. No, dobra, nieważne. Pedri nadal kontuzja i ta kontuzja chyba jest długa. Nie, jeszcze 2 tygodnie, więc powinien się wykrólować do El Clasico na pewno. Do meczu z Chelsea rewanżowego oczywiście nie musi, moim zdaniem. Bardzo mnie zawodzi ta forma Rafinhi, no bo tutaj te gwiazdki to też są słabe i będziemy na pewno się zastanawiać nad jakimś sprzedaniem właśnie tego zawodnika i może nad zakupem no, nad zakupem jakiegoś prawego skrzydłowego. No, bardzo myślę nad tym, żeby Rodrigo sprowadzić, no ale Rodrigo to będzie bardzo ciężki kąsek. No bo po pierwsze Real Madryt, no będzie nam się na pewno z nimi ciężko rozmawiało. Oczywiście ja mam kontakty, <laughs> ja mam kontakty z Perezem, więc moje kontakty z Perezem są idealne. Dobra, już nie gadam głupot. Przechodzimy do tego spotkania. Vallecano przystępuje, dobra, taka rozmowa motywacyjna, ale im dałem motywację. Skład Rayo Vallecano, jeśli was obchodzi, naprawdę bardzo słaba forma. No trzeba i dzisiaj zjeść na tym boisku. Wiemy to my, wiedzą to kibice, wiedzą to piłkarze, wie to też Mateusz Borek. Piękny i boski Mateusz Borek. Dembele! 1-0, brawo. Ousmane Dembele wchodzi dzisiaj za Rafinie i od razu bardzo dobre wejście Dembele do pierwszego składu. Dobry powrót chyba. No chociaż nie wiem, czy on gra. Czy mi się wydaje, że tego Dembele tak dużo nie korzystałem, ale będzie trzeba też z nim porozmawiać o tej klauzuli. Roberto, Balde, Kessie, Koundé, Gavi. Gavi na prawej. Tutaj szaleje Ferran 2-0. No klaskać. Ręce się składają do oklasków. Brawo panowie. Brawo panowie. Lewandowski! Uj, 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 uj. Ej, ale bardzo ładne uderzenie Roberta. Z tego rzutu wolnego. Gavi. Gavi do nikogo w sumie. Dobra, możemy już w sumie dokończyć nasze dzieło symulacją. Mam nadzieję, że utrzymałem to panowie wynik albo nawet go podwyższę. Tak.
W ogóle co do tych live'ów z Realu, co oglądamy, to będą od września, tak jak mówiłem wam. I teraz jestem na urlopie, więc zaraz wracam i oglądamy. Chociaż nie chcę wracać z urlopu. No bo wiecie dlaczego, no bo już potem do szkoły wracamy. Wygrana 3-0 i trzymamy kciuki za to, że Sevilla przewala, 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 przewala. La la la! Zizu, zizu, ziza, zazu, zizu, ziza. A pozdrawiam pana Cezarego Kuleszę. Mam nadzieję, że pozwu nie dostanę. Panie Cezary, no to był żart. O Samuel. Ej, mam Umtitiego w ogóle. A ja go wystawiam na sprzedaż. Dobra, zajebiście, aby się ktoś po niego zgłosił. Samuel, Samuel, Umtiti. Nie no, dobra, naprawdę dałem za 60? Kurwa, jak mało dałem. 70 za De Jonga. Ej, co ja miałem w głowie, że go wystawiłem za 60? Ej, odkleiło mnie. Ej, odkleiło mnie. W sumie zawsze mnie odkleja. Robercik zmęczony. Ja sobie tutaj tak myślę o tym Dembele i chłopie, hop. Chodź, chodź tu, rozmawiamy. O kur... Ile ty zarobisz się? 230. No, ej. 230. 245. Premia za lojalność, o boż. Nie wiem, dam ci 7,5 miliona. Opłata dla agenta niech będzie taka. Klauzula oferty minimalnej to będzie 150, bo jak ktoś kupi za 150. O kur! Jesteś rozjebany. No właśnie. Pogadane. Chce ktoś Ousmana Dembele? Mam Dembele do sprzedania, proszę państwa. Mam Dembele do sprzedania. Więc jeśli chcecie, to mogę wam sprzedać. No, nikt nie chce.
Czyli PSG po prostu chce tego De Jonga. Dobra, za 70 milionów sprzedam De Jonga. A jak powiedziałem, 70 milionów i De Jong jest wasz, bo uważam, że De Jong nie jest na razie najmocniejszym zawodnikiem w tej drużynie. Nie wiem, że kurwa, Flavio Paixão był na liście życzeń? Okej. Okok. Okok. Się napiasz. Muszę to przepić. O, Ter Stegen nie zagra meczu z Getafe. Dobra, Peña będzie mógł dostać szansę. O, w ogóle Getafe jest ostatnie. Ojej, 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 jak mi przykro, ojej. O, strasznie mi przykro. Bardzo. Nie, bardzo, bardzo mi przykro. Z całego serduszka mi przykro. Kurwa, co mi 4 minus? No wiem, że przegrałem z Realem Santander, <laughs> ale dobra. No ale rozwaliłem 4-1 Atletico Madryt, no człowieku. Chłopie, ty się zastanów. I rozczarowanie, że odszedł Jordi Alba. Jordi Alba, piłkarz, fenomen, fenomen, fenomen europejskiego futbolu. Chłopie, ty się zastanów. Laporte, ty oszukałeś 40 milionów Polaków prawie. Niech cię Bartomeusz... <laughs> Przepraszam, takim klasykiem zacytowałem, no proszę Państwa, Juliusz Cezar. Sevilla gra z Osasuną. Osasuna, Lucas Aribe. Osasuna, Lucas Aribe. Tak myślę sobie, czy symulować mecz z Chelsea, ale uważam, że to jest zbyt duże ryzyko, żebym je podejmował. Kurde, Sevilla wygrała. Sadek. Ter Stegen oczywiście nie zagra, Peña wyjdzie. Kessie też bym nie chciał, żeby zagrał od pierwszy, tylko... A możemy w sumie cofnąć Busquetsa, żeby tutaj zagrał Frenkie de Jong. Obrona też inaczej będzie wyglądała, bo zagrać z Julem Koundé. Co jest? Co tu się odpierdala? Eric Garcia, no i ładnie. <clears throat> Ej, mam Jamala? Ja mam Jamala? Nie mam Jamala. Właśnie, trzeba Jamala zaraz ściągnąć. Tutaj zagra Pablo Torre. No i git. Trochę pokombinowane, troszkę tutaj kombinacji. No Xavi ostatnio z meczu z Cadizem, znaczy kurwa, dla was to już nie ostatni, ale robił większe kombinacje niż ja tutaj. Znaczy właśnie to Xavi nie robił, to jakiś inny zrobił.
1-0, Ferran Torres, 81 minuta. No, no, no. Na żyletki, jak to mawiam. De Jong szykuje ofertę. Kurwa, PSG szykuje. <laughs> De Jong sam się chce wykupić. 61 widzę tam, ale wiecie, no. Parze, pogadamy z parze. Ej, fajnie by mogą nam dać na przykład 60 milionów i raty. Albo po zagraniu meczów. Mi to odpowiada, bo wiecie, dla nas, dla Barcelony też pieniądze będą się przydawać. No jak to nazwać właśnie? Lepiej jak będą te pieniądze tak rozkładane, żeby lepiej by było, no. No tak, no. Ale ciemno jest bardzo, widzowie. To przepraszam, że tak ciemno jest, ale chyba to chmurno jest u mnie. No nie, właśnie nie wiem, dlaczego jest tak ciemno w sumie. Dziwne. Ta kamera odbiera, więc bardzo dziwne. Bilbao wygrało, więc Bilbao też nas goni, widzę tutaj w tej tabeli. To jest 5 punktów różnicy, no ale te piąte miejsce mnie bardzo nie zadowala, no bo to jest... Kurwa, jak my skończymy na piątym miejscu sezon, to w ogóle będzie beka, te Ligę Europy <laughs> będziemy mieli, o! Albo że wygram Ligę Mistrzów. Ej, zdarzyło się kiedyś tak, bo na pewno w ostatnich latach nie, ale czy zdarza się, czy kiedykolwiek zdarzyło się, że było tak, że drużyna, która grała w Lidze Mistrzów i ją wygrała, w swojej lidze nie awansowała do Ligi Mistrzów? Znaczy, dobra, mogły być tak sobie, gdyby takie jakieś, wiecie, takie na przykład Ajax by wygrywał, nie wiem, na drugim miejscu by skończył, bo oni wtedy, bo oni mają jedną drużynę tam. Albo francuska nawet by była dobrym przykładem. W ogóle jakie oksy człowieka, zobacz. Pa! Pana, typie, hopę, hopy! Hopy, hopy, hopy. Ale ej, nie, naprawdę widzę, ja jestem chory psychicznie. Ja wiem, że musicie chodzić po tych odcinkach do psychiatryka, do psychologa, no rozmawiać, no bo ja obstawiam, że wiecie, przychodzicie do psychologa i mówicie, wie pan co, dzisiaj kurwa znowu tego strzelewa oglądałem i naprawdę pojebane. Kolejną wizytę, <laughs> dzwonicie po moim odcinku i tak, teraz mam, wiem, że mam sławkę, wie pan co, no znowu tego strzelewa oglądałem, kurwa, znowu trzeba na wizytę przyjść. Przepraszam. A w następnym odcinku będziemy mieli El Clasico. Oj, będzie ciężko. Będzie się... Ej, w ogóle kurwa, pojebane jest to, że my jesteśmy na tym jebanym miejscu. Nie wiem, kurwa, gdzie ty wchodzisz? Chłopie, ty się zastanów. Thank you for the question. Paweł II. Religia, postawa, zdjęcia z Fatimy. Aha, Busquets ma kontuzję. Spoko. Ale Pedri jest gotowy. Marcos Alonso w ogóle sobie wyszedł ze składu. Kurwa, co jest z tą grą?
Nie ma. Dobra, Ter Stegen tutaj wraca, podstawówką wychodzę. Ja wiem, że zaraz mam mecz z londyńską Chelsea, ale tutaj chcę podstawówką wyjść w sobie. Czekaj, bo mi się wydaje, że... Dobra, nie zagrajmy tak. Zobaczmy, czy to coś przyniesie nam z Osasuną. Osasuna, Lukasa Rymbę. Osasuna, Lukasa Rymbę. 4-0. Lewandowski z dubletem. De Jong i Ferran do tego z bramkami. Bardzo dobrze. Liga Mistrzów! The Champion! Du, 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 du. Barcelona, dobra, dobra. De Jong na boki. Maestro Kimpembe, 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 Kimpembe. Let me just see all over. W ogóle co tu Walencja robi do ciulika małego? Real w ogóle ma 3 mecze mniej, a ma nad nami przewagę. Ale ostatnio nasza forma jest lepsza i o tym trzeba mówić głośno. Głośno! Podgłośnijcie ten film. Bo o tym trzeba mówić głośno. Dobra, Sevilla przegrywa i ten. I odpalamy szampana chyba. Jaki ból w ogóle. To jest wstyd, że ja się biję o Ligę Mistrzów w ciągu sezonu. Znaczy nie o mistrza, tylko o Ligę Mistrzów. Wstyd mi za to. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Ej! Ej! Ej, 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 ej. Jaki wstyd robię, kurwa, przepraszam. Dobra, zobaczmy, czy sobie przegrała Sevilla. O, kurwa, ile to się będzie symulować. No co jest? Co jest? Pierdolę. Chłopie, ty się zastanów. Ty oszukałeś 40 milionów Polaków prawie. Thank you for the question. Ja Paweł II. Ja wiem, że mam dobry humor, bo jutro jadę na wakacje, więc mam dobry humor. Nie, no kurwa, to się dzisiaj nie przesymu. Tabela, tabela.
A, nie meczu nie grali. <laughs> Ja ich tak szukam tym wzrokiem, człowieku, taką nadzieją. No jest powody do niepokoju. Darwin, ale to nie u mnie. Dobra, co, chcesz kontrakt? Dobra, masz kontrakt. Chociaż ty jesteś kurwa pasztetem, dlaczego ja ci daję kontrakt? Typie. Boże, pasztet jakiś, a ja kontrakt mu daję. Lubię tak zabezpieczać piłkarzy. Chłop ma 580 milionów klauzuli. Podoba mi się to. Dobra! The Champions! A jak widziałem zdjęcie Neymara. Czekajcie, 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 czekajcie. Kurwa, YouTube włączyłem. Thank you for the question. Jan Paweł II. Poczekajcie, czekajcie, już, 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 już. Już, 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 już. Już, już, widzowie, już, no! Spokojnie! Pana to. O. Kongo.
Ligę Mistrzów. Koniec tego dobrego. Już za bardzo wam dobrze. Skończ już. Kurwa, to też nie było idealne zdanie. Dobra, mi to pasuje. Mi to pasuje. Mi to pasuje. Pa, 4-0. Ale ja tego nie symuluję w sumie, więc oglądamy meczyk, dobre, kurwa. No w sumie dużego stresu nie ma, bo mamy te 2-0. O! Jeszcze ja teraz słyszę, wam włączyłem dźwięk, więc już strzelę w motivation. Aha, a ja ich nie mogę zachęcać, bo mamy wynik, zapomniałem, jak mogę chwalić tylko. Brawo panowie, brawo! Nie przepierdalamy, brawo, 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 jedziemy, jedziemy. I... Kurwa, kapluję koncentrację i oni... Kurwa, chuju jebany, ty, to. Lewandowski oddaje strzał i gol! Gol, gol, gol! Gol, gol, gol! Ter Stegen, Kundel, Araujo, Balde, Bild, Laga, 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 lewy z przodu, Gavi, Dembele, Gavi, Gavi! Wsadź tą piłkę do bramki. Gavi. Hiszpański młody talent. Lewy! Schick, kurwa, gra u nich? Co to jest, kurwa, za transfer? Zachęćmy, zachęćmy. Ej, co ja mam mi krzyczeć? Ej, brawo panowie, brawo, brawo, ej! Brawo, brawo, jedziemy, jedziemy po mistrza. 0-0 na stadionie Camp Nou. O, jaka motywacja! Self motivation. Jak macie kimś motivation, to macie. Ej, ja ich pochwalę teraz i co? Mendy czubkami palców zbija piłeczkę. Mamy rzut rożny, poczekaj. Oj. Brawo De Jong. Ale nie grałem ryzykownie, Boże. Ajajaj!
Kurczaki pieczone. Ej, to gol powinien być. Dobra, Lewy opuszcza boisko, bo zmęczony jest. Robert Lewandowski. Ej, młodego wprowadzamy? Chuj, młody wejdzie na boisko. Gavi też opuści boisko. Pedri, bo w sumie dawno nie grał. Niech tam otrze tą murawę na Camp Nou. Dobra, De Jong wejdzie do tego. Właśnie nie mam lewego. Marcos Alonso jest? Jest. To Busquets, bo chcę mieć tutaj pewność z tyłu, że tak to nazwę. Do tego będzie Zabalde Alonso i zostanie nam jedna zmiana do wykorzystania. James. <clears throat> Araujo. Koundé. Ter Stegen. Araujo, Alonso. Idziemy do tyłu, ale Pedri do Dembele. Wow, młody, dobrze. Dobry strzał. I Kessie, Roberto, czy... O Jezus, kurwa, kogo tu zmienić właśnie. No i jest na ławce Rafinha, więc bardzo bym chciał z niego skorzystać jeszcze, no bo wiecie, to może zawsze nam dać może jeszcze jedną bramkę, chociaż mówię, że ten remis to i tak dobry wynik. Dobra, widzę, że defensywa jest zadowolona z moich uwag. Pedri, Busquets, Torres też dostaną wypłatę. Rafinha, aj, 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 no ta piłka i prawie już była w bramce. Wrzutka, Araujo, Mendy. Aj, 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 no było blisko, że się tutaj zamknęli ten dwumecz, chociaż mi się wydaje 25 strzałów. Expected go, no XG to jest 2,75. No kurwa, no jak my to nie wygrywamy, no ludzie kochani! Ale defensywę dobrze gra dzisiaj Mendy, to trzeba mu oddać, że naprawdę bardzo lepiej gra defensywa na pewno Chelsea niż w meczu na Stamford Bridge. Kessie, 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 Kessie i Funtes! Zamyka mecz! Zamyka dwumecz i daje Barcelonie awans do ćwierćfinału Ligi Mistrzów. Brawo! Brawo i Funtes z golem pierwszym. Z pierwszym golem w Lidze Mistrzów. No brawo dla tego pana, no bo mamy jedną ósmą. Nie, Bayern przegrał? Nie, myślałem, że Bayern odpadł. Kurwa. Ale brawo panowie, no bo to było zwycięstwo, które daje nam jedną, przepraszam, 1/4 w sumie, ale ćwierćfinał Ligi Mistrzów i tym aspektem kończymy dzisiejszy odcinek. Ćwierćfinały już za niedługo Ligi Mistrzów, więc co, dzięki za oglądanie, widzimy się już w środę.